Dzień dobry widzowie, dzisiaj mam kolejny odcinek, czyli łańcuchy Hadesa na platynie 1. Czyli muszę tylko tym zagrać, czyli rozdział sezon trzeci rozdział 5, kasacja. Ostateczna dzięki uprzejmości Bractwa Stali, księga w Battle Royale od tego. Ej, to może być ciekawy ten sezon, serio. Nie, nie. Czyli jak na przykład dopóki nie znajdę Hadesa łańcucha, to gram czym popadnie w łapę. Jak znajdę, czyli wszystkie itemy wywalam, znaczy nie wszystkie itemy, tylko wszystkie bronie. No i mogę grać tylko łańcuchem, zobaczymy. Mam 16%. Chcę chociaż platyna 2 wbić. <clears throat> Jak się uda, to git. Jak nie, to nie. Nie będę marudził, nie będę sknerł. Ale łańcuchem to trzeba umieć grać. Trzeba mieć trochę głowy na to. Mam ochronę w pierwszym meczu, czyli jakbym przegrał, to chociaż nie stracę tych procentów. Bo dawno nie grałem już na rankedach. To się nie da. Jakbyście chcieli dodawać do znań, to za chwilę pokażę tą nazwę. R, duże R, odstęp K O A C P R O K. To jest moja nazwa. Jak ktoś chce dodawać, nie ma z kim grać, to mogę zagrać. Może nie jestem jakimś najlepszym fighterem, ale umiem zawalić strategię wywalić. Nieraz już mnie moje strategie poprowadziły na wina, jak po wczorajszym odcinku, czyli tylko myślałem, jak to wygrać i tyle. Tutaj chociaż chcę zrobić chociaż minimum chociaż za dwa flagi tym łańcuchem. Czyli potrzebne nam dużo leczenia, impulsy, łańcuch. Który pięknie tu się prezentuje na moim ikonie. I pewnie polecę na. Oj, tu. Jakby chcecie, możecie zadawać, to jest moja nazwa. Zrobię szybką misję, dzisiaj jeszcze nie grałem. Ping, proszę nie troluj dzisiaj, jak wczoraj. Tutaj chciałem ten plecak, odebrałem darmowy, bo tutaj jest smarowanie za free i ten plecak teraz mam brany, on może nie jest jakiś najlepszy, ale jak jest za darmo, trzeba brać. Jak teraz bym dostał łańcuch, to jest dobrze.
To jest pierwsza skrzyneczka i pewnie robię taktykę tak samo jak wczoraj, że jednak na ten poleciał. Oj. Jak nie będzie chciał mi skrzynek lecieć, to się weźmie, co się weźmie. Pierwszy łańcuch od razu? Odcinka delikatna. Skrzydła i asfalt, dobra. Halo. Tego nie możemy. Każdy teraz też nie będę zbierał. Forse. Może przejdźmy się trochę na piechotę. Ci masy może pozbiera. Ale ciekawe, czy będzie dzisiaj to samo jak wczoraj. Mnie wywaliło w powietrze event taki mini. O, strefy nie ma dla świata, kurde. Chociaż mnie z 200 maców to już jest tak. Nie wiem, czy jakoś będę się spocił, ale raczej chyba nie z łańcuchem. Tu trzeba na spokojnie. Fajnie, że ludzie się już wybijają. Dzisiaj wina chyba raczej nie będzie, ale zobaczymy. Lecimy po łańcuch Hadesa. Musi być szybko. Oj. Choć dużo ja nie chcę, tylko chcę łańcuch i tyle. Oj, otworzyli tu się. Może skrzynki będą może miał normalnie. Raczej nie. Daj mi tego PMA. Znaczy twój pompę, bo ja już nie rozróżniam broni. To na chwilę. O, drugi big tego nikt nie zbiera. Ja tylko zbieram bigi czy coś takiego? W tym meczu tylko mam jakieś spoceńce. Nie wierzę. Tu zostawimy to. Uwaga, wywalam teraz pompę serwera. I już tylko teraz łańcuchem gram. Na kucaku. I stąd uciekamy.
To jest Infinity. To jest właśnie na plus. PM, bez PM lecimy. Wiem, bęby mógłby się... O! A nie chcę, nie chcę tego. Ja już nie mam po co więcej chyba skrzynek otwierać. Szczerze. Bo ja już jestem spełniony. Ja już mam Hadesa. Taki to chcę chociaż minimum dwa chociaż zrobić. Ja nie potrzebuję więcej. Raczej nie chcę więcej. Mas na bank by się przydał jakoś lepiej. Bo tym pewno też będę chciał te jak to, impulsy mieć. Czasami mogę na przykład się wybić powietrze, łańcuch, przyciągnąć na przykład takiego typa. Na przykład wtedy z tym. Wtedy full damage, obrażenia, czyli 60, 50 i dycha. Full damage, czyli chłop jest już na luźnym. Ej, może nie będę jakoś tak się chamsko zachowywał. Dzisiaj będzie bez wyzywania ludzi. Raczej. Ho. Uciekam. Skrzynka jest otwarta. Z nikim nie ma zamiaru robić. Szczerze? Szpunek mam dowalony. Szczerze? To enuję i lecimy skrzydłami gdzieś. Na razie z nikim nie chcę się bić, bo tu może wyjść mnie tylko na razie. Lecimy szybko. To jest ten plecak, właśnie też nie wiem, po co jest ta stuwa, ale tfu. Darmo? Trzeba brać. O, apteczka. Szczerze by się przydała jakaś skrzynka, albo jakiś pojemnik ammo. Szczerze, amunicja chyba nie jest mnie. O, ja dziękuję. Czekaj, na razie wywalić potę? Nie, zostawiam. Bo tu nie wiadomo, czy jeszcze się nie przyda to potka. Szczerze. Manekin, chodź tu. O! Haj! Raz, dwa i kupię. Dziękuję. Mi to starczy, typie. Pięknie jest, ej, szczerze. O! Ej, typ awka miał. No przyda się. Frag już jest, dobrze. Pierwszy frag. Mówię, że to jest za mocne w tym łańcuchu. Jak ktoś umie tym dobrze wykierować, to jest potężne.
Czyli odcinek dzisiaj będzie chyba krótszy. Jak się uda mi jakieś wbić jakieś PD, no to zawaliście już. Czyli na pewno powinien być wysoko. Powinien dużo osób, bo typa utłukłem. Szczerze to inspirowałem się gościem, który to robił na Unrealu. A ja postanowiłem to zrobić na platynie. Teraz metal by się przydał uzbierać. Może eventu dzisiaj nie będzie chyba, raczej. Na razie to wielkie gówno stoi tam na bezspoko fajnie, dobra. Kto mnie ogląda? Aha, pewnie to ten typ mnie pewnie ogląda, tylko pewnie chłop chciał coś zrobić lepiej, ale coś mi poszło, bo ja się zabiłem i go utłukłem tym. Ale fakt, że to szybko się znalazło. Fajny miałem lód, ale mówiłem, że odcinek tylko z tym, no to z tym tylko. Metal. Ja wszystko co jest z metalu to zbieram. Oho. Ale tylko mityczny, czyli chyba wiem jaki chyba będzie kolejny odcinek, ale nie wiem czy będzie to na pewno. A to... To? Metal, zawaliście. Polsce. Szczerze? To mój plan, żeby mieć dużo leczenia. Obojętnie jakie, tylko żeby było leczenie dużo. O. O, perfekt. Masy. Czyli... Przynajmniej jakoś miałem amunicję sobie przeszukać, jakby zanim wyważę drzwi. O. Internet. Jest top 20, jeden frag. Myślałem, że ja tego typa na początku nawet nie zauważyłem, tylko później go dopiero strzeliłem, że tam typ stoi. Ho. Czyli za chwilę robię pewnie inspekcję, czy ktoś nie zabrał na przykład jakiegoś medalionu. Na bank ktoś zabrał. Hades zostawiony, tu zostawione. Ktoś wziął Olimpa tylko, dobra. Czyli jest dobrze według mnie. Bo nie trzeba choć się mierzyć z medalioniarzem. O, to jest święte słowa. Może jak ja chyba do bunkru nie będę szedł, bo dostanę tak samo jak wczoraj AWP. Niespodziewanie. Ty postał sobie na wejściu, AWP mi do... O kurna! I fajnie to mi poszło, ale to... Nie, nie, nie chcę, nie chcę. Szczerze, raczej chyba jest ten 150 do końca. O, już zrobione. Fajna misja.
Komputera nie mam może jakiegoś z kosmosu, ale mam tego. Klawiaturę membrankę, ale słuchajcie, jakby byłaby mecha. Znaczy to. Okej. Weź mi to rozwal. Daj to. Daj to matsy. Teraz patrzcie, robicie misję. Robicie drzwi. Macie pojemnik. Przeszukujecie go? Nie ważne, że to jest wasze drzwi, tylko dołem potrzebuję. Dziękuję. Dobra, no tu są beczki. Okej. Szkoda, że teraz można takich tylko dawać zawalić z tyłu do samochodów. Byłoby dobre. 15. Jak się uda zrobić wina, jak wczoraj, bo raczej nie wiem, wybuch dużo. 4 bigi, 3 apteczki, impulsy. To raczej jest mecz do wygrania raczej. O, jak samochód nie będzie mnie próbował trollować, no to może dobrze będzie. Jakoś teraz trochę mamy jakiegoś na nagrywanie odcinków. Może się uda. Oho, na karkołomnych się tłuczą. Lecieć? Bardzo mają. Kusek. Jednak ktoś wziął jakiś medal. Proszę, nie, nie bij mnie, chłopie. Mnie nie widzisz. Sorry. Co nie chciałem. O, ty potem będzie się na mnie fokusował, telewizor. Chodź tu. Nie, nie teraz, Fortnite. Shit.
Shit. Leciutko cofkę do tyłu. Chyba próbuję z biga wyzerować. Ale są dwa flagi, to się liczy. Ale serio, przepraszam tego typa, co ja mu zrobiłem teraz na łeb. Grzyb. Nie, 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 nie. Shit, shit. Spierdalam od tego typa. Spierdalam. Odjeb się. Nie, no ten typ jest zjebiony. Psychicznie. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Miało to niby miało to być do dojazdu, fu. Uciekam stąd. Weź stąd, typie, odejdź. Nie. Spoleciał. Nie wierzę. A ja żyję. Widzowie. Zużyłem wszystkie swoje impulsy. Ho, muszę jakoś do strefy pójść. Co? Może sobie pójdę bokiem? Apteczki. Czyli to dla mnie jest ważne każde leczenie. Szybko tu. Spierdzielaj, spierdzielaj! Uciekam. Nie wierzę. Że temu typowi zdupie. Nie wierzę. Nie wierzę, że to dupiam na tym. Tutaj. Nie no, chłopie, daj mi żyć.
O nie, no daj żyć, daj żyć, kur. Daj żyć, daj żyć. Nie, co za idiot. Widzowie, to się nie da. To jest ten, co mnie gonił, no ja dupie. Raczej nie będzie rank up'a. Ja wiem. Nie będzie rank upa na platyna 2, raczej. No jeszcze niech się zatnie, no. Uwaga, czwarte miejsce. Dziękuję, nie dało mi zrobić wina, bo to się nie da. Takich nieznośnych ludzi jak ja. Dziękuję za ten odcinek. Starałem się, ale to się nie da. Top 4, top 3 likwidacje. Jednak to się da. Tego jednego to nie wiadomo, jak się znalazł. Ale tych dwóch to się udało zabić bardzo. Dziękuję za oglądanie i cześć.